Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj będzie filmik, jak robimy ogórki kiszone, żeby cieszyć się wspaniałym smakiem w zimie. Co będzie potrzebne? Oczywiście ogóreczki. Ogóreczki ja mam takie, oczywiście z własnego ogrodu. Będziecie potrzebować słoiki. Mniej więcej przygotowałam 3 słoiki na taką ilość ogórków. Chrzan, czosnek i koper. Już pozwoliłam sobie do słoików włożyć trochę kopru. No i jeszcze dam chrzan. Chrzan pokroiłam w takie paseczki. Myślę, że wystarczy 3. I do tego dodaję ząbek czosnku. Oczywiście mam pokrojone na ćwiartki. No i układam ogóreczki. Ogórki wkładam właśnie w ten sposób, tą jasną stroną do dna słoika. Staram się dać jak najwięcej. Ciasno układam, żeby wszystkie się zmieściły. Już jeden słoik mam gotowy. Czas kolejny. Trochę chrzanu, czosnek. No i układam ogóreczki. Nie wszystkie ogórki są podłużne, bo mam dwie odmiany ogórków typu śremski i ogórek typowo do korniszonów Tytus. Ale ja pozwolę sobie przetestować, czy właśnie ta odmiana Tytusa nadaje się też na kiszenie ogóreczków. I następny słoik. Prawdopodobnie mi zabraknie ogórków.
Będę musiała podejść do ogrodu i zobaczyć, czy jeszcze uda się coś zebrać. Już mam, udało mi się jeszcze zerwać takie ogóreczki. Nie są może duże, ale uda mi się uzupełnić słoik ogórkami. Jeszcze może do tego słoika się coś zmieści. Dobra, udało się. Mam już 3 słoiki. I teraz czas na zalewę. Do przygotowania zalewy potrzebujemy tak na 3 słoiki około półtora litra do 2 litrów wody. To jest w zależności, ile dajecie ogórków do słoika, prawda? Później jest to zależne, ile mamy miejsca właśnie w słoiku. W tym samym czasie właśnie już zagotowuję wodę na zalewę w czajniku właśnie elektrycznym. Tutaj przygotowałam sobie garnek i oczywiście musicie pamiętać o soli, tylko właśnie kamienna spożywcza do przetworów. I ja zawsze daję na 1 litr wody, daję jedną łyżkę, taką łyżkę z górką właśnie, możecie zobaczyć, jedną łyżkę. No i jeszcze pół łyżki. Tak. Teraz czekam na wodę. Gdy wodę mam już zagotowaną, wlewam do garnka.
Mieszam łyżką drewnianą. Gdy mamy już rozpuszczoną sól, zalewam ogórki. Wcieram, zakręcam słoik i odwracam do góry dnem i tak zostawiam do 2 dni w ciepłym miejscu, żeby zaczęły właśnie kisić. Później wstawiam je do spiżarki. Tak zrobię z pozostałymi dwoma słoikami. Jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to zapraszam do subskrybowania i lajkowania i do usłyszenia wkrótce.